Siema, z tej strony Michał, to jest ponownie Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Wow! Ostatnio skończyliśmy w naszym y, ofisie. I tak, musimy sobie zaktualizować naszego Fazwrencha. Kur, chwila. No, tu mi chyba... No upgrade avail available. Ale ja nie mogę tego zrobić. E, insert database. No. To wiesz, w czym jest problem? Że ja nie mam permi... A, tools. Crank. Okej.
Now, what are you waiting for? Keep on trucking.
Okay. E, czekaj.
Over and out.
O, już idę, już. Chyba. Nie wyganiasz. Mm. Where are we going? Tutaj. Do main hall. Kręcimy wajchą i... E, zwiedzamy dalej to pom... O kurwa. What the fuck? O kurwa. <laughs> Okej. To jest creepy as fuck. O kurwa. Nara. Ja pierdzielę, ty. Wow! Dwie minuty filmu już zawał. Ja nie wiem... Co mam zrobić? No nie gadaj, że on tutaj będzie siedział teraz cały czas, no. On słyszy dźwięki? Eee. Idź to odpal. Okej. Odpalaj to. Okej. Wow. To było... Ja pierdolę.
E, hej. Mailbox. Czy mam coś w ten, w mailu? O, jest coś. A, a no mail. A, dobra, to to, o. Ty, tu są kostiumy. Hejo. Theater? No tutaj nie mogę jeszcze. Eee, Okej, czyli tutaj nic nie zrobię ogólnie, czyli idę tam. Tak no mam nadzieję przynajmniej, bo trochę nie słuchałem tamtego chło- O, tu jest jakiś ko- dwa, aha, to tam numerki. Do warehouse'u się dostanę? Nie, nie dostanę się. Czekaj, bo tu są numerki. Dwa i nic więcej. Tu są takie drzwi. O. Tutaj tego nie otworzę. Okej, dobra. Jest pięć. Pięć, dwa. Czekaj, czy... No, weź mi to. Um, czekaj, chwila. Czy ja tu mam jakiś... Ten misję? Nie? Recover the Fazbear property. Find the elevator to the manager office. A, okej, dobra. Pyk. To chyba tędy. Chyba, tak obczałem przynajmniej. Mamy? Okej, jest save. Okej, tutaj mogę wejść. To tutaj wejdę. Okej, jest do upgrade'u, jest, jest prezent. Dobra, prezent sobie najpierw odpakuję. Dzięki. E, teraz zrobimy tak. E, tools, crank. O kurwa. Nie mogę go skraftować. No ma to sobie przynajmniej tego uleżę w yy, data drive'a. Data driver. Nie, ja nie wiem, ja chcę na to mówić ciągle Fazwrench. Upgrade. Repair permission. Mam nadzieję, że tutaj cały czas będzie ta sama mechanika. O kurwa, nie będzie. Okej. Okej. Ja pierdolę. Chwila. Dobra. To jest do wyuczenia się.
Chyba że jedno okienko sobie zostawię wolne. O, to jest to, to jest, to, to jest ten. Nie umiem operować klawiaturą. Fazwrench był łatwiejszy, był łatwiejszy. To jest trudniejsze o wiele. Fazwrenchizm. Plus jest taki, że e, to nie jest losowe. Okej. Okej. Nice. A, dobrze pomyśl, dobrze wykminię. To jest to. Inteligencja czysta. Dobra, super. Mamy ulepszenie do database, do data, do Fazwrencha V jeden czy <laughs> coś. O, ty, co to jest? Helper, dobra. Eee... Runmoon Exe. Czym jest Runmoon Exe? Nie, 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 nie rozumiem. Pewnie to będzie ten, ale... Mm, bo tego stworzyć nie mogę jako tako, nie? Okej, czyli ja muszę najpierw coś sobie... O, tutaj, tu jest vent. To coś tam mogę? Nie, okej. Ja muszę coś znaleźć. Tylko... Co takie? Wiatrak. Tego nie mam niestety. Czemu wszystko musi znaczyć wszystko we FNAFie? Bo zaraz się okaże, że nie wiem. Czy to będzie Jackie? My znamy tą muzykę. Cześć, Jackie! O, tu jest... O! A. Ej, mogę piątkę? O, dobra, ode mi to. Coś tu może będzie do... Dobra, ja wolę nie wchodzić w te rejony na razie, bo coś czuję, że tu zaraz coś pierdolnie. Nie wiem, albo Mimik wyskoczy, albo Jackie zacznie mnie gonić. Co? No, no. Mailbot! Witaj, hej!
I deliver in a snap. I will make it snap, snap, snappy. Ready, execute. Mail call. Package, letter, parcel, post, postcard, card, communication, note, memo, memorandum, message, report, news, dispatch, copy, voice,
Jest generator, to go muszę odpalić. Okej, dziękuję. Czy... What the fuck? Tak miało być, czy ja coś spoprałem? Holy shit, fuck. No, no i to by było tyle z... O, miejsce z trailera. Ta, tu będzie Jackie. Hejo. What? Było coś napisane? Nie, okej. Hej, Jackie. No jest tak zajebiście zrobiona. Okej, o. A, wajcha. Spierdzielaj! Ciągnij wajchę. Bo mnie się nie... O kurwa. Łocie w pytę, ty! Biegnij! Kiemon! Ta muzyka! Tę muzykę robił Leon Riskin. O chuj. No i dopa. Ale czy muzykę robił Leon Riskin? Założę się, że tak. Leon Riskin robi tak dobrą muzykę do FNAFa. Przysięgam. We, weź. Ciągnij wajchę. <laughs> Bo ty jesteś kurwa huge. Biegnij! Nara.
Ja się czuję jak w pościgu z Montym. W, tam... Nie wiem, gdzie to było. Na początku Security Breach. O chuj. Ominąłem wajchę. Ominąłem wajchę. Czemu ja omijam wajchy? Pieprzone wajchy. Kocham wajchy. Czemu wszędzie tu są wajchy? Mamy motto odcinka. Gdzie są wajchy? Wszędzie, wszędzie wajchy. Będzie motto tej gry. Nara. Ja biegnę? Dobra, biegnę. Ciężko mi rozpoznać moment biegu. Nara. Podziękuję, nie chcę. Ale design ma dowalony. Ciągnij! Nara. Okej, G. Chyba jednak nie G. Nie, my ją zabijemy. Dobra. Ciągnij. Ciągnij to! Okej. Czy my... z- Nie zabiliśmy by. Okej. Okay. Coś czuję, że ona się jeszcze pojawi w tej grze. Ah, ale trze trzeba przyznać, design... Design ma dopieprzony. A, dobra, to my, to my wiem, wiem, którym wentem wyj... Uczą się z y, FNAF Security Breach Ruin. Widzieliśmy to, zapadanie wentów, to jest... O. Hejcia.
Arnold, pick up. Over.
Hejka.
Awesome. Glad to see you made it here without any complications whatsoever.
Zero komplikacji?
So we did some digging to learn more about that bothersome endoskeleton that keeps relentlessly pursuing you.
Ciekawe kiedy. No.
From what we can tell, it was designed to keep Murray's son entertained while Murray worked.
Mhm.
It would mimic the actions of those around it.
To już wiemy.
At some point, the endoskeleton was exposed to some sort of violence, the details of which are a little fuzzy. This mimic endoskeleton then copied that violent behavior. We came up with some great ideas on how to protect yourself. Unfortunately, we came up with those ideas before the last technicians were sent in, and they ended up with less than positive results.
Mm, no. Tego wysłaliście mnie.
So it seems that maybe distraction and avoidance are your best tools, as a direct confrontation will likely result in the loss of some limbs.
Jo. Uspokój się. Cicho siedź.
The previous technicians considered it an honor to lose limbs in the service of their company, and I'm sure they would tell you that themselves if they hadn't died from blood loss.
Możesz zamknąć? Proszę.
We expect you'll succeed where they failed. One out of three Fazbear employees has confidence in you, so go get 'em, Tiger. I found the location of another upgrade station in the showrooms. You can get there if you head back through the welcome show. That's the room where you entered the building. Check the monitor. I'm sending you a camera feed. Go there. Over and out.
Spierdalaj.
Good job. You can reach the lobby from here.
To otwórz może mi...
The lobby doors have been locked by some Showtime run errors, whatever that means.
O. Mhm.
Look for a control station. You should be able to get those doors to open by restarting the Welcome Show program.
O, czekaj, tam jest prezent. A, tędy ma być. Dobra, super, czekaj, bo tam jest przekaj, tam jest prezent. To ja sobie to z chęcią zbiorę. Ciągniemy wajchę. Okej, mamy control station. Yy, out of order. Spoko. Uh, ensure there and uh, welcome to shop. Dobra, reset. Szczerze, to tutaj mam przejść. A, to jest tutaj. Aha, ja tędy mam sobie zejść tam na dół. Okej.
A death-defying dive! Hit it, Mister Rocktopus!
Okej. Okay. To teraz czekam, aż to się skończy i idziemy tam. Prosto przed nas. Chyba że nagle ktoś...
A new world awaits.
Albo...
Now it's time to explore.
Co?
Step right up, don't be scared.
Czym jest Jackie? Czy to było po prostu światło?
It's time to open the door.
Możesz to sobie i ten, dziękuję, proszę.
And that was my patented Demotronic welcome show.
Mhm, dobra, to jest ciekawe bardzo. Bardzo piękne, muszę przyznać, Edwin.
Amazing, if I do say so myself.
Postarałeś się, naprawdę.
Please continue into the lobby and take a seat. One of our sales reps will be along shortly. Don't forget that everything you've seen and will see is available.
Oho. Okej. Ja myślę, że w tym miejscu sobie skończymy. Ja wam dziękuję za oglądanie. Następny odcinek jutro. Widzimy się jutro. Na razie.